Nie wiem, na ile ktoś śledzi rzeczywistość, że świat bardzo się zmienia, tak bardzo się zmienia. Świat i Europa przestała być stabilna, świat przestał być bezpieczny, tak? Te kryzysy. Minister Waszczykowski w tym swoim expose to ładnie ujął, że jakie tam trzy kryzysy Polsce zagrażają. Między innymi tam kryzys bezpieczeństwa ze względu na sąsiadów, ale nawet kryzys stabilności Unii Europejskiej. I można powiedzieć, że to, co się stało 25 października i przedtem to, że naród wybrał pana prezydenta Dudy, tak jakby odwróciliśmy skutki II wojny światowej. Skutki II wojny światowej, czyli mamy rząd, który będzie działał w interesie, on będzie lepiej czy gorzej, ale będzie działał w interesie Polaków. Ja jestem o tym głęboko przekonany. W interesie Polaków. To jest najważniejsze. Ma działać dla Polaków i w interesie Polaków. Ale tak się sytuacja zmienia. Zobaczcie Państwo, co się dzieje w krajach Unii. Ta migracja, ten wielki ruch właśnie wędrówka ludów. Tak jak za czasów Imperium Rzymskiego. Przecież muzułmanie tego nie ukrywają. Oni mają pomysł, plan, to nie są żadni jacyś tam uciekinierzy. Oni mają pomysł, żeby brzuchami swoich kobiet zawojować Europę. Oni nawet nie udają, że chcą się asymilować. Ja czytam 2 dni temu wypowiedź byłego premiera Tuska, 2 dni temu czytam, i on nadal pisze o jakiejś integracji muzułmanów. No ten człowiek, on nie stąpa po rzeczywistości. Przecież oni chcą w ten sposób zislamizować Europę. I żeby obronić się przeciwko takim zagrożeniom, jakim stwarza ta migracja ludów, a nie tylko takim, całej dekadencji Europy, całego tego programu gender, co było bardzo skrycie, ale perfidnie wprowadzane, że programu gender, który był jakby ukierunkowany na to, aby rozbić nam rodzinę. Rodzinę to jest podstawa w ogóle naszej wspólnoty od 1000 lat. To nie wystarczy sama Polska. Musimy budować sojusz dużo bardziej szeroko. To, co prezydent świętej pamięci Lech Kaczyński mówił, musimy budować sojusz Międzymorza, czyli od krajów Litwa, Łotwa, Białoruś, aż poprzez nas, Ukraina, przez Rumunię, Czechy, Węgry, po prostu cała ta Europa Środkowo-Wschodnia. Jeżeli to nam się uda stworzyć, jeżeli nam się uda połączyć wspólnotą interesów, a nic tak nie łączy jak wspólni wrogowie. I to ostatnio widać, bo okazuje się nagle, że możemy mówić nasza dyplomacja takim samym językiem jak dyplomacja Czech, Słowacji czy Węgier, bo kryzys imigrancki nas połączył, to wtedy będziemy alternatywą dla tak zwanych starych demokracji Zachodu, tak zwanych dojrzałych, które do tej pory traktowały nas jako państwa drugiej kategorii, które traktowały nas jako teren, który można, no nie powiem, że po prostu teren taniej siły roboczej i teren rynku zbytu. Jeżeli to nam się uda, to ten Sejm rzeczywiście będzie nazwany Sejmem Wielkim.